Cześć drogi widzu, witam Cię z mojego inteligentnego domu. Mam nadzieję, że zaczęliście nowy rok w szampańskiej atmosferze i że już zdążyliście się zregenerować po zabawie. Jak to często bywa po tego typu imprezach, kolejnego dnia nie chce nam się rano wstać z łóżka, od rana świeci nam słońce przez niezamknięte okno, no i filtr od akwarium hałasuje niemiłosiernie. Człowiek napiłby się kawy, ale przecież nie będzie wstawał z łóżka, żeby zagotować wodę w czajniku. No ale w końcu mamy SmartHome. Sięgamy po nasz telefon ręką. Nie ma go. Pewnie leży rozładowany w spodniach gdzieś pod łóżkiem. Jak żyć? I wtedy właśnie z pomocą przychodzi SmartWatch. Nie wiem jak wy, ale ja swojego nie zdejmuję prawie w ogóle, no chyba tylko do ładowania, więc prawie zawsze mam go pod ręką. Mogę za jego pomocą zasłonić okno, wyłączyć chwilowo hałasujący filtr od akwarium i włączyć czajnik z wodą na kawę. Oczywiście trochę przekolorowałem, ale czasem zdarza mi się naprawdę, że nie mam pod ręką ani telefonu, ani nie jestem w zasięgu żadnego z moich inteligentnych głośników. No i w tym wypadku mogę skorzystać tylko ze smartwatcha. Tak jak już wiele razy wspominałem, posiadam centralę opartą o RaspberryPi i Home Assistanta. Mój zegarek natomiast to Samsung Gear 3. Mam go już 3 lata i jestem bardzo z niego zadowolony. W sklepie z aplikacjami Galaxy Store znajdziemy aplikację Home Assistant. Łączy się ona do naszego serwera i pozwala kontrolować światło, włączniki, rolety i skrypty. Sterowanie aplikacją jest dość proste. Po jej uruchomieniu za pomocą tarczy przechodzimy pomiędzy poszczególnymi elementami i klikamy wybrany element, jeżeli chcemy nim sterować. Następnie otwiera się nam lista danej kategorii, na przykład żarówki albo włączniki. No i klikając możemy zmienić ich stan.
Aby podłączyć aplikację do naszego serwera, musimy podać jego adres oraz przygotować token, który pozwoli naszemu urządzeniu podpiąć się bez użycia loginu i hasła. W przypadku chmury na Bukasa adres jest dość długi, a do tego mamy jeszcze 190 znaków tokena, więc może być to nie lada wyzwanie, żeby wpisać to przez tarczę zegarka. Na szczęście aplikacja obsługuje token. Aby go uzyskać, należy w interfejsie Home Assistanta wejść w profil użytkownika, następnie przewinąć na dół strony do sekcji tokeny dostępu i kliknąć w utwórz token. Pojawi się nam okienko, gdzie będziemy mogli zdefiniować nazwę urządzenia, na przykład SmartWatch, a następnie zostanie wygenerowany token, który należy gdzieś zapisać. W ogóle zarówno token, jak i adres serwera w momencie konfigurowania powinniśmy mieć pod ręką, gdyż mamy bardzo mało czasu na to, aby wpisać je w przeglądarkę. Zegarek nawiązuje sesję i ta sesja trwa dość krótko. Ok, uruchamiamy aplikację na naszym smartwatchu. Przy pierwszym jej uruchomieniu pojawi się komunikat, że nie została ona jeszcze skonfigurowana i aby to zrobić, należy wejść na stronę Has Galaxy App i tam po slashu mamy kilka liter do przepisania. Należy to wpisać w przeglądarce komputera. Wtedy pojawi się nam okno, gdzie mamy do wpisania adres serwera i token, który właśnie wcześniej wygenerowaliśmy. Należy to zrobić, przypominam jeszcze raz, bardzo szybko. Po chwili powinniśmy zobaczyć informację, iż konfiguracja została wysłana do naszego smartwatcha, a na smartwatchu powinniśmy zobaczyć dostępne encje z Home Assistanta. Żeby mieć z Wami jeszcze lepszy kontakt, stworzyłem profile na Instagramie i Facebooku. Linki do nich znajdziecie pod filmem. Zachęcam do polubienia i kontaktu. Podzielcie się komentarzami. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!